Hej, ja jestem Anastazja, to jest moja rybka, która mnie tutaj trochę odstresowuje na tych filmach. A dzisiaj podejmę dosyć ciężki temat, czyli to, czy interpłciowość wyklucza transpłciowość. Coś tam wspomniałam w poprzednim filmie, że jest taka opinia. Jest ona w środowisku medycznym i sądowym, z tego co wiem, powszechna, ale no to jest tylko moje odczucie. No i sam temat jest moim zdaniem dość złożony i zależy wszystko od tego, z jakiej perspektywy na to wszystko popatrzymy. Przypominam oczywiście również o mojej zrzutce na SRS, link do niej jest jak zawsze w opisie, jak i również mój mail, na którego można się odezwać po pomoc bardziej personalną, jak na przykład pełnomocnictwo poczty do sądu, ogarnięcie sobie wniosku do USC, czy może jakiś mały trening głosu. Zachęcam również do podzielenia się Waszym zdaniem w komentarzach oraz do subskrybowania, żeby nie przegapić żadnego materiału, gdyż kolejny ciekawy materiał już jest w przygotowaniu. Ok, tak więc zacznijmy sobie od definicji, bo one nam tutaj dużo powiedzą, z jakiej perspektywy co bierzemy. No to transpłciowość w sumie ma trochę dwie definicje. Pierwsza to jest taka czysto medyczna, czyli to jest stan, w którym psychika, tożsamość płciowa i mózg wykształciły się w innym kierunku niż ciało, które to ciało jest wtedy w typowych kategoriach AMAP lub AFAB. I to jest właśnie ta typowo medyczna definicja, czyli trans jest wtedy, kiedy nasze ciało jest w danej kategorii, nie ma tutaj żadnych nieprawidłowości, ale psychika właśnie jest inna, psychika jest płci przeciwnej, albo sama tożsamość płciowa jest po prostu inna niż ta nadana nam przy urodzeniu. Ale jest również druga definicja trans, taka bardziej społeczna, czyli transpłciowość to odczuwanie po prostu innej płci niż ta nadana przy urodzeniu. I to jest takie podejście bardzo liberalne, ale no też w sumie no, mogę się z tym zgodzić. Jak ktoś odczuwa inną płeć niż ta nadana przy urodzeniu, to już się w sumie wpasowuje trochę w sam zamysł transpłciowości. A natomiast interpłciowość, no tutaj definicja jest trochę dłuższa i pozwolę sobie ją przeczytać, żeby nic nie spierdolić. Może być tutaj dużo czytania z kartki, gdyż mam taki kurwa plik odpalony na komputerze, żeby na pewno niczego nie pomieszać, bo lubię mieszać, jak mówię, tak totalnie, totalnie na żywca. No to interpłciowość to stan, gdzie nastąpiła biologiczna rozbieżność w rozwoju płci, na przykład hormony, gonady, chromosomy, narządy. No i interpłciowość może wpłynąć na to, jaką płeć odczuwamy, ponieważ na przykład w przypadku niewrażliwości na androgeny, szczególnie częściowej i całkowitej, mózg rozwija się pod wpływem bardziej estrogenu już w okresie prenatalnym, więc sam fakt, że nasze ciało już jest pomieszane, może wpłynąć na to, że nasza psychika i tożsamość płciowa też są już pomieszane. Nasza płeć biologiczna ciała już jest niejednoznaczna. Na przykład mój przypadek, czyli częściowa niewrażliwość na androgeny, no to można to najprościej określić, jak to u mnie wygląda. Żeński fenotyp, męskie geny. Tak to się porobiło. No tak więc już mamy te trzy definicje, dwie transpłciowości i jedną interpłciowości, tak więc radzę je zapamiętać, gdyż do nich właśnie będą się odnosiły argumenty za i argumenty przeciw temu, że inter wyklucza trans.
No to jakie są te argumenty za? No to w przypadku transpłciowości w takim medycznym rozumieniu tylko tożsamość płciowa i psychika poszły w drugą stronę. Ciało zostaje typowo AMAB lub typowo AFAB. Natomiast inter faktycznie może wpłynąć na to, jak odczuwamy swoją tożsamość płciową. Dlatego między innymi te dwa pojęcia są rozdzielone w klasyfikacji medycznej. Bo otóż w klasyfikacji medycznej w ICD-10 transpłciowość to jest F64.0, transseksualizm, a inter to jest cała rodzina kodów Q56. W przypadku ICD-11, czyli tej nowszej klasyfikacji, dalej jest to rozdzielone. Transpłciowość to jest H60, to dokładniej tam jest napisane, że to jest zaburzenie postrzegania płci, nie wiem, jakoś tak to napisali, w każdym razie postaram się walnąć screena, co tam dokładnie jest. A inter to jest, tak jak mi podpowiedział Google, LD2A. Nie wiem, czy to jest konkretnie taki kod tam widnieje. Z tych argumentów wynika to, że interpłciowość faktycznie wyklucza transpłciowość, ponieważ w przypadku interpłciowości całe ciało już się rozwinęło inaczej, w tym również tożsamość płciowa też mogła się rozwinąć pod wpływem tego, że ciało poszło w innym kierunku. A w przypadku transpłciowości, w tym medycznym rozumieniu, no to właśnie tylko psychika i tożsamość płciowa poszły w drugą stronę. No tak więc podsumowując, z tych dwóch powyższych argumentów wynika, że interpłciowość no to jest stan typowo biologiczny, nie jest to tożsamość. Ponieważ biologia, która namieszała i przez to na przykład ja jestem inter, mogła również namieszać w psychice i przez to utożsamiam się właśnie jako kobieta, bo mógł się po prostu mózg wykształcić bardziej pod wpływem estrogenu. Natomiast w przypadku transpłciowości to jest to stan typowo psychiczny i w medycznym rozumieniu, żeby było trans, to ciało musi być jednoznacznie AFAB lub jednoznacznie AMAB. Jednoznacznie męskie albo jednoznacznie żeńskie. I wtedy nasza psychika jest w ogóle zupełnie innej płci, tożsamość płciowa jest odwrotna lub niebinarna i wtedy mamy tą transpłciowość czysto medyczną. Tak, natomiast interpłciowość to jest właśnie to, że psychika została już zamieszana przez biologię. Dlatego te dwie rzeczy diagnozuje się raczej osobno, raczej dwóch naraz się nie wpisuje, no bo po prostu z medycznego punktu widzenia inter to jest typowo biologia, a trans to jest bardziej tożsamość płciowa. Ale są również argumenty przeciw, że jak najbardziej inter może być zgodne z trans. Jak weźmiemy tą pierwszą definicję, że transpłciowość to utożsamianie się z inną płcią niż ta nadana przy urodzeniu, wtedy jeżeli weźmiemy tą definicję, to dużo osób inter też jest trans. Na przykład ja jestem osobiście, ja niestety jestem AMAB, w akcie urodzenia jest mężczyzna, na pierwszej stronie tej nieszczęsnej tego pełnego, dlatego ja identyfikując się jako kobieta, mimo tego, iż ciało jest kobiece, jestem dalej trans, ponieważ identyfikuję się inaczej niż nadano przy urodzeniu.
Aczkolwiek z tej definicji będzie też wynikać to, że na przykład osoby z całkowitą już niewrażliwością na androgeny, przepraszam, że używam tylko tej niewrażliwości na androgeny, ale po prostu w tym temacie inter jestem po prostu najbardziej obeznana. To w przypadku całkowitej niewrażliwości na androgeny 95% około, o ile dobre dane znalazłam, jest AFAB i identyfikuje się dalej jako AFAB. Więc no wtedy te osoby z tej definicji są inter, ale nie są trans, bo po prostu nie identyfikują się inaczej niż im to nadano przy urodzeniu. Kolejny argument przeciw temu, że inter wcale nie wyklucza się z trans, jest to, że osoby inter często po prostu muszą przejść dokładnie tą samą ścieżkę, co osoby trans, żeby cieszyć się swoim życiem i swoim ciałem. Na przykład ja, czy wiele innych osób idzie standardową ścieżką transpłciowości, bo albo nawet nie wie o interpłciowości, albo po prostu system prawny nie umożliwia innej opcji. Na przykład sądowa zmiana danych w przypadku osób inter, z tego co wiem, jest bardzo utrudniana i nawet potrafią być przypadki oddalenia powództwa właśnie z powodu inter, a osoby trans nie mają tutaj żadnych problemów z reguły pozabiegłymi. Również osoby inter często doświadczają tej samej dyskryminacji, czy po prostu mają dokładnie takie same HRT, bo po prostu tak jest prościej i tak jest system zaprojektowany. Jest parę krajów, gdzie osoby inter mają łatwiej, ale mówimy tutaj o krajach jak Iran czy Arabia Saudyjska, więc no tam wszyscy po prostu mają ciężko. A też osoby interpłciowe często są przez społeczeństwo po prostu wrzucane do tego samego worka. Masz M w akcie urodzenia, no to a identyfikujesz się jako K, no to jesteś trans, o co ci chodzi? Tak jest takie postrzeganie. Albo czasami jest wręcz gorzej, czyli takie biologiczne potworki, które trzeba naprawić i stąd te wszystkie operacje normalizujące, które często zamiast znormalizować jeszcze bardziej psują. Na przykład słyszałam, że jak tam coś bardziej wystaje, to z automatu się kasuje to, co tam całą resztę na przykład. Takie jajca i na przykład po prostu zaszywa się wejście do pochwy i się liczy, że problem się sam rozwiąże. Z reguły sam się nie rozwiązuje, a nawet jest często gorzej. Dodatkowy argument za jest taki, że osoby inter muszą przejść dokładnie tą samą drogę, a nawet często osoby inter nie wiedzą nawet do końca życia, że są inter, bo po prostu na przykład tylko chromosomy są inne, wszystko jest niby okej. Łagodna niewrażliwość na androgeny też jest raczej ciężko wykrywalna, bo objawia się praktycznie tylko niepłodnością i ginekomastią. Więc no, jeżeli weźmiemy te argumenty, no to tak, inter może być w pełni zgodne z trans, jeżeli zajdzie warunek, że osoba inter nie identyfikuje się tak, jak jej nadano przy urodzeniu.
Okej, a co ja o tym wszystkim sądzę? Ja jestem zdania, że z punktu medycznego, że z medycznego punktu widzenia trans i inter to są dwa różne przypadki, które się wzajemnie wykluczają. No bo po prostu takie są fakty. W medycynie inter i trans to są dwie różne sytuacje. Inter to jest wtedy, kiedy już biologicznie jest rozbieżność, a trans jest w sytuacji, w której tylko i wyłącznie jest rozbieżność między psychiką a ciałem. Ja sama trochę bardziej do mnie trochę przemawia ta definicja medyczna, ale ze społecznego punktu widzenia już osoby inter i trans, gdy utożsamiają się po prostu z inną płcią niż ta, którą im nadano przy urodzeniu, już są po prostu postrzegane przez społeczeństwo jako trans. Nie ma tutaj nic do rzeczy to, że z medycznego punktu widzenia jest inaczej. No i tak jak już mówiłam, do mnie bardziej przemawia ten medyczny punkt widzenia. Moja psychika i ja ze sobą od razu poczułyśmy się lepiej, kiedy się dowiedziałyśmy, że jestem inter i że jest to taka większa niewrażliwość na androgeny. No i też ja sama wychowałam się w konserwatywnym środowisku, gdzie raczej został mi wpojony mental, że trans to jest jakaś odklejka psychiczna, która nie ma żadnych podstaw, ale biologia to już jest jakaś podstawa, więc inter ma wytłumaczenie. Oczywiście wyleczyłam się w większości z tego mentalu, ale coś mi jednak w stosunku do samej siebie w głowie zostało. I ja bardziej utożsamiam się jako inter, jako po prostu interpłciowa kobieta, męskie geny, żeński fenotyp, tak jak już mówiłam, ale przez moje doświadczenia z tranzycją, czy przez to, że utożsamiam się inaczej niż mi wpisano w akcie urodzenia, no to czuję się również częścią społeczności trans i czasami nawet jak jest taka sytuacja, że nie ma to znaczenia, czy trans, czy inter, to powiem raz, że trans, raz, że inter. Potrafię się określać zamiennie, ale sama dla siebie jestem bardziej inter niż trans. Ale dzięki temu, że jestem trans, że jestem też trans, że przeszłam tą ścieżkę całą tranzycji, no już tylko SRS mi zostało, no to chętnie dzielę się moją wiedzą z innymi i staram się co nieco pomóc i nie wywyższać tym, że jestem inter, bo w sumie to nie jest powód do wywyższania. Trochę tak jakby autyzm miał być powodem do wywyższania. To jest po prostu coś jest inaczej biologicznie, no i taki jestem. No i taki jest efekt, że miałam trochę łatwiejszą tranzycję dzięki temu, ale to głównie po prostu efekty HRT. Ale z tego, co ja widziałam, tyle ludzi, ile ja poznałam, to czy to aż tak mi pomaga? Tylko z tą sylwetką w sumie. No i co? To było na tyle. Mam nadzieję, że film się spodobał. Zachęcam Was do wypowiedzenia się w temacie, do zasubskrybowania, jak i również do zerknięcia na moją zrzutkę na SRS i może wpłacenia co nieco. No i co? Dziękuję za uwagę. Żegnam Was ja i moja rybka, która trochę pomaga się odstresować na tych filmach.